Paweł, no przełamanie w najlepszym tego słowa znaczeniu i też w bardzo dobrym stylu, bo mecz z Wałbrzychem zagraliście naprawdę bardzo, bardzo dobrze, równo, z zaangażowaniem, z walką o każdą piłkę, z dzieleniem się przede wszystkim piłką. No, powinniście być chyba zadowoleni siebie.
No już musieliśmy tak zagrać, bo po wcześniejszych meczach jakby mecz był trochę kulminacyjny i nie mogliśmy jakby dać tutaj, a przynajmniej jakbyśmy mieli nawet przegrać ten mecz, to musieliśmy po prostu wyglądać jakoś lepiej, bo w poprzednich meczach po prostu wyglądaliśmy też fatalnie i musimy jakby po kolei poprawiać te rzeczy. Zaczęliśmy od właśnie zaangażowania, a za tym już poszły tak naprawdę inne rzeczy i piłka wpadała i chciało się grać drużynowo, więc ten mecz był bardzo ważny. No i liczymy, że utrzymamy taką formę i play-offy się zbliżają, gdzie to musimy o nie, wiadomo, że trzeba cały czas o nie walczyć, ale myślimy, że jednak się do nich zakwalifikujemy.
Mieliście dwa tygodnie przerwy, więc właściwie ten rytm meczowy trochę został zaburzony. Zresztą on w tym sezonie to też tak nie do końca jest taki równy, bo gracie czasem środa, sobota, niedziela, czasem też wypada jakaś dłuższa, dłuższa pauza. Trenowaliście 2 tygodnie, jak oceniasz te 2 tygodnie?
No 2 tygodnie oczywiście były cięższe, jak zazwyczaj to jest, kiedy jest pauza. No pauza zawsze jest właśnie taką troszkę próbą, bo gdzieś tam ten rytm meczowy jest trochę zaburzony, gdzieś tam zawodnik się może trochę rozluźnić, bo wie, że nie musi grać meczu i tak dalej, ale właśnie jakby przez to, co się działo, przez to wszystko, co się działo wcześniej, jednak musimy utrzymać tą koncentrację i podejść jakby jak najbardziej poważnie, bardzo poważnie do tego meczu z Kłodzkiem, musimy go wygrać. Przetrenowaliśmy ten okres ciężko, mam nadzieję, że to zaprocentuje i gdzieś tam teraz złapiemy trochę świeżości i na jutro będziemy gotowi.
Z drużynami z czuba tabeli, z tymi uważanymi za te najsilniejsze, no jakichś tam większych problemów z koncentracją nie macie, bo te mecze były albo na styku, minimalnie przegrane, albo też no wygrane, ewentualnie tak jak ostatnio mecz z Wałbrzychem bardzo przekonywująco. No ale macie ewidentny problem z grania z tymi drużynami teoretycznie słabszymi, tymi, które są od środka tabeli w dół i Kłodzko należy do tych drużyn, które raczej będzie biło się o utrzymanie, a nie myślało raczej o walce o pierwszą ósemkę.
Tak, no troszkę tak jest, jakby może to wynika też z tego, że zawsze chyba w każdym sporcie jest tak, że łatwiej jest się trochę zmotywować na pojedynek z lepszym przeciwnikiem niż z teoretycznie słabszym. Może to nam trochę przeszkadza. Z drugiej strony też my jakby preferujemy trochę bardziej poukładaną koszykówkę niż chaotyczną, a jednak tak jak drużyny jak Pruszków czy Kłodzko preferują taką bardziej luźną koszykówkę, gdzie jest bardzo dużo ruchu, mniej poukładanej koszykówki, a więcej takiej na Na gdzieś tam umiejętnościach. Nie chcę mówić streetballowa, bo każdy styl jakby ma swoje plusy i minusy i w każdym stylu da się wygrywać. Kłodzko też pokazuje u siebie, że robi to dobrze. Pruszków w ostatnich meczach też pokazuje, że robi to dobrze, więc jest to jakiś sposób. No i nam się trochę jednak łatwiej gra z tymi drużynami trochę bardziej poukładanymi. Dlatego musimy jakby no, przeciwstawić się temu naporowi z Kłodzka. Wiadomo, że chłopaki będą biegać, będą skakać nam po głowach, więc my też musimy podejść do tego z jak największym zaangażowaniem, żeby właśnie no, ustawić te nasze szachy i żeby nie dać się rozpędzić drużynie z Kłodzka.
Sprzedał wam trener jakieś zakulisowe informacje o zawodnikach, bo kto jak to, ale on no, rozpracowany zespół z Kłodzka ma chyba bardzo dobrze.
No tak i zawsze gdzieś tam nawet graliśmy z Wałbrzychem, gdzie trener w zeszłym roku tam prowadził tamtejszą drużynę, to zawsze jakieś tam takie smaczki i gdzieś tam indywidualne jakieś, jak kogoś może troszkę poddenerwować, jak kogoś lepiej bronić, to zawsze nam to gdzieś to przekazuje, no i my musimy to jakby wykonywać, myśleć o tym i starać się to wykonać na boisku.
Czyli co, jutro, sobota, 18, no i co, i tylko walka i tylko zwycięstwo.
Tak jest, serdecznie zapraszamy wszystkich na 18 jutro w sobotę na mecz z Kłodzkiem. Potrzebujemy waszego wsparcia i myślę, że będzie fajne widowisko.